Nawet jeżeli cały świat czeka tylko i wyłącznie na twoje potknięcia, to ty masz dalej konsekwentnie robić swoje. Bo jeszcze nieraz ci przyjdzie zrobić salto i nieraz ci przyjdzie z tej ziemi wstać. A po ostatniej glebie możesz mieć wybite zęby i połamane ręce. Nigdy nie daj sobie wejść na głowę. Jeżeli wiesz, że to, co robisz, jest dobre, to rób dalej. Nie przejmuj się rzeczami, na które nie masz wpływu, i nie nastawiaj się, że ambitne cele osiąga się łatwo, bo niestety tak nie jest. I pamiętaj, że niezależnie od tego, czy jesteś operatorem dźwigu, czy lubisz prażyć na starych rowerowych piastach amazońskie węgorze, niezależnie od tego, czy obserwuje cię 30 tysięcy, czy może 30 osób, nawet jeżeli na dupę masz założone stare, wtarte dżinsy, a w kieszeni 17 zł do końca miesiąca, nie masz się czego wstydzić. Bo prawdziwa wartość człowieka nie zależy od tego, ile waży, gdzie pracuje, w co się ubiera, czy co mówią o nim inni, tylko od tego, co sobą reprezentuje.